Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadliście. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę tutaj pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Oczywiście lecimy, słuchajcie, z Ligą Mistrzów. W końcu wróciła Liga Mistrzów. A jak Liga Mistrzów, to też bardzo ciekawa promocja powitalna, bo za jednego gola Interu albo za jednego gola Arsenalu STS daje dzisiaj 247 zł i jest to promocja dla każdej osoby, która jeszcze konta w STS-ie nie ma. Jeden gol wystarczy grany za 2 zł, bo trzeba zagrać jeden z dwóch kuponów, które teraz widzicie i jeżeli wybrana przez Was drużyna po prostu gola załaduje, a zagracie sobie coś takiego za 200 zł, no to dostaniecie, tak jak powiedziałem, złotych 247 i o tej promocji szczegółowo powiem zaraz nieco więcej. Oczywiście za chwilę też odpalimy sobie konkursy, no i tak naprawdę przejdziemy do kuponów. Dzisiaj mamy kilka debiutów, kilka kuponów od osób, które już typowały, więc zaczynamy od promocji powitalnej. Jeżeli ktoś z Was twierdzi, że gol Interu jest dobrym wyborem, 9 na 10 ostatnich meczów Inter z minimum jednym golem. Jeżeli ktoś z Was twierdzi, że gol Arsenalu jest dobrym wyborem, Arsenal 8 na 10 ostatnich meczów z minimum jednym golem. I jeżeli ktoś z Was nie ma konta w STS-ie, można z tego skorzystać. Pierwszy krok to jest oczywiście założenie konta w STS z dedykowanego linku pod tą promocję, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak sobie klikniecie w ten link do STS-a, po prostu zacznie się proces zakładania konta. W trakcie zakładania konta akceptujecie zgody marketingowe, rozpoczynacie sobie na spokojnie proces weryfikacji konta gracza i wpłacacie minimum 50 zł. To Was zapisuje do promocji na dzisiaj, na Ligę Mistrzów, na mecz Interu i Arsenalu. Z 50 zł wybieracie sobie drużynę, najpierw wybieracie sobie drużynę, która waszym zdaniem gola dzisiaj strzeli, Inter lub Arsenal. Jeżeli twierdzicie, że Inter strzeli gola, ładujecie sobie taki oto kupon za 2 zł. W ofercie STS-a jest to zakład na to, że pierwsza drużyna strzeli gola. Jeżeli twierdzicie, że Arsenal strzeli gola, ładujecie sobie 2 zł z tych 50 zł wpłaconych na gola Arsenalu. W ofercie STS-a jest to zakład na to, że drużyna numer 2 strzeli gola. Jeden z tych dwóch kuponów, które teraz widzicie, musi być waszym pierwszym kuponem na STS-ie. Pamiętajcie, że to nie ma tak, że zagracie sobie dwa i fajnie, nie? Liczy się pierwszy zagrany. Pierwszy zagrany kupon, więc wybierzcie dobrze. Ja trzymam kciuki za BTTS-a, bo wtedy każdy nowy gracz będzie zadowolony. Jeżeli wybrana przez was drużyna gola strzeli, to w przeciągu 48 godzin, prawdopodobnie jutro, dostajecie 247 zł w bonusie na wasze nowo założone konto gracza STS. I cała filozofia. 247 zł za gola, którego gracie za 2 zł. Jeżeli ktoś chciałby sobie dzisiaj przy Lidze Mistrzów skorzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam jest link do STS-a. Można działać, można korzystać, trzymam kciuki za gole. Zanim przejdziemy dalej, zaproszę, słuchajcie też, jest taśma dzisiaj ładowana, nie poddajemy się, są taśmy na Ligę Mistrzów. U nas na naszym koncie superbetowym Bo to jest najlepsze miejsce, w którym można publikować taśmy tak naprawdę, nie? Pograne gole i jakieś inne dziwne, wymyślne rzeczy na Ligę Mistrzów. Taśmy wszystkie publikowane są na Superbecie, na tym naszym koncie, na Supersocjalach. Link do tego konta, jeżeli chcecie sobie śledzić te tasiemki, jest w opisie pod filmem. Serdecznie zapraszam i może kiedyś się uda. W opisie pod filmem jest też link do naszego Facebooka. Obstawiamy.info, Facebook nasz się nazywa. Nasza strona na Facebooku. Dlaczego o tym mówię? Bo około 9 będzie konkurs na rzuty rożne. 100 zł w STS-ie można zgarnąć, więc ja serdecznie zapraszam, nie? Tutaj sobie zerknąć, albo tutaj, albo w opisie pod filmem macie bezpośredni link. Około 9 wrzucamy post konkursowy i jeszcze oczywiście dwie dychy do zgarnięcia tutaj na YouTubie. Standardowo w Superbecie zrobimy dwie dychy. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy, zostawić łapę w górę tutaj pod filmem. Dziękuję bardzo. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Realem Madryt a Monaco. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do 21:00. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku graczy na Superbet. Nie biorą udziału w zabawie, czyli standard konkursowy. Komentarze do waszej dyspozycji, a ja lecę do kuponów. I zaczynam od propozycji Adriana. 2 na 3 kupony trafione, 2082 profitu, 2 stycznia kupon trafiony. Dzisiaj, <clears throat> cholera jasna, BTTS-y. 700 i 800 zł, rozbita stawka, żeby nie wbijać się w podatek od wysokich wygranych. No, propozycja na BTTS-y. Kurwy, cyjo, średnio mi siedzą te BTTS-y, słuchajcie. Jeżeli chodzi o BTTS-a w meczu Interu i Arsenalu, no tak jak wam przed chwilą mówiłem, ekipy, które strzelają goli dużo w ostatnich meczach, nie? Jeżeli chodzi o ofensywę, to są drużyny ze świetną ofensywą. Jeżeli chodzi o same BTTS-y, w 5 ostatnich meczach Interu 2 razy był BTTS, w 5 ostatnich meczach Arsenalu 3 razy był BTTS. Do tego mamy BTTS-a w meczu Bodo i Manchesteru City, czyli tu jest liczone mocno na to, że Bodo strzeli gola. Ostatnie mecze Manchesteru City 3 na 5 z BTTS-em. Jeżeli chodzi o stracone gole, no to Manchester City tracił gola ostatnio 2 nawet z Manchesterem United. Tracili gola w pucharze z Exeter, tracili gola z Brighton, tracili gola z Chelsea, więc te ostatnie mecze to jest kilka straconych goli. Minusem tego typu jest to, że nie wiemy, jak zagra Bodo, bo Bodo ma przerwę zimową w swoich rozgrywkach ligowych i grają tylko mecze towarzyskie, więc trudno tutaj cokolwiek rokować, trudno zakładać, w jakiej dyspozycji Bodo będzie w tym meczu, nie? No ale dwa BTTS-y mocno grane, więc musi być w to wiara. Idę dalej. Tomek, 2 na 2 kupony trafione, 2074 profitu. 3 styczeń i 14 listopada były próby tutaj u nas na YouTubie zakończone powodzeniem. Dzisiaj, no, walka o trzeci trafiony kupon z lekką zakładką, 1100 razy 2 na 2044. Mamy BTTS-a albo overa 2,5 goli w meczu pomiędzy Villarrealem i Ajaxem. Zakład, w którym potrzebne są gole po obu stronach. Może być 1-1 na przykład, albo over 2,5 goli, czyli może być 3-0 dla kogoś, nie? I to jest ok. Taki scenariusz w ostatnich 5 meczach Ajaxu wydarzył się 5 razy. To jest bardzo dobra informacja. W meczach Villarrealu 3 na 5 ostatnich meczów z BTTS-em albo overem 2,5 goli. Do tego mamy ciekawą sklejkę BetBuildera na mecz Kopenhagi i Napoli. Tutaj jest po prostu propozycja na to, że w tym spotkaniu zobaczymy minimum 2 gole, ale jednego z tych dwóch goli musi strzelić Kopenhaga. I znowu mamy lekki problem, bo Kopenhaga, tak jak Bodo, ma przerwę zimową w rozgrywkach ligowych. Ostatni mecz o stawkę zagrali 13 grudnia, potem tylko 2 sparingi. Co prawda strzelali gola z Brann, strzelali 4 gole ze Sturm Graz, no ale to są mecze sparingowe, trzeba o tym pamiętać, nie? Nie wiem, czy nie byłoby dobrym wyjściem omijać takie mecze drużyn, które mają przerwę zimową taką dłuższą, nie? No ale tu jest propozycja już rzucona, więc nie ma co gadać. 2 razy 1100 zł na 2044 razy 2. Zanim przejdę do dwóch debiutów, serdecznie zapraszam na naszą grupę facebookową. Ponad 100 tysięcy ludzi mamy na Facebooku. Jeżeli ciebie jeszcze na naszym Facebooku nie ma, to dzisiaj możesz być. Możesz sobie przeglądać wszystkie kupony, które są wrzucane przez innych grupowiczów, przez innych użytkowników, kupony wygrane, przegrane, kupony pod dyskusję, propozycje kuponów przedmeczowych. Wszystko na grupie facebookowej znajdziesz. Jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, masz Facebooka, serdecznie zapraszam. Link do naszej grupy jest w opisie pod filmem. Jesteś mile widziany. Lecę do propozycji od Michała. A, no piękny kupon, piękny kupon. 400 zł na 1904. Tu za dużo nie będziemy gadać, nie będziemy omawiać, nie będziemy rzucać statystyk. Mamy dzisiaj w Lidze Mistrzów 9 meczów. Mamy na te wszystkie 9 spotkań zaproponowany po prostu over 1,5 gola. Kupon trochę życzeniowy, bo oczywiście fajnie by było, jakby w tych meczach wszystkich na dzisiaj pojawiły się minimum 2 gole. No jest liczone na overki. Oczywiście linie dosyć niskie, no bo over 1,5 to nie jest jakaś giga linia, jeżeli chodzi o overy goli. No ale wiadomo, że no w tych 9 bitych meczach na dzisiaj te gole muszą się pojawiać. 400 zł na 1904, może jest to jakaś metoda. Trzymam kciuki za gole zawsze. Idę do drugiego debiutu na dzisiaj. Arek proponuje 300 na 1410. No mamy zwycięstwo Napoli, nie? Mamy zwycięstwo Napoli i faktycznie trzeba przyznać, że biorąc pod uwagę to, że Kopenhaga ma tą przerwę zimową, że nie wiemy, w jakiej oni są dyspozycji, biorąc pod uwagę to, że Napoli powiedzmy przełamało się po 3 remisach ligowych, wygrali ostatnio w weekend Sassuolo, skromnie, bo skromnie, ale wygrali 1-0. Może faktycznie Napoli jest dzisiaj lekkim faworytem. Do tego mamy zakład na to, że Ajax strzeli minimum gola, minimum jednego gola. W ogóle ta gra Ajaxu ostatnio wygląda dosyć średnio z tego, co mi się wydaje.
Kurczę, czekaj, jeżeli chodzi o ostatnie mecze, to tak, a jak słuchajcie, no tak, no oni przecież dwa ostatnie mecze, nie? Dostali 6-0 na pysk w Pucharze Holandii od AZ Alkmaar, 6-0, no ja kumam, że puchar i tak dalej, ale 6-0 to jest przesada. I spotkanie ligowe grali 17, no w weekend, nie? Z Go Ahead Eagles prowadzili 2-0, wypuścili to, skończyło się 2-2. No tutaj mają strzelić minimum jednego gola. Faktycznie plusem tego typu jest to, że w 6 ostatnich meczach, w 6 meczów pod rząd Villarreal tracił minimum jednego gola, więc ta defensywa Villarrealu też nie jest jakaś żelazna, nie? Tutaj jeden gol Ajaxu i zakład na to, że Leverkusen nie przegra z Olympiakosem na wyjeździe i zobaczymy minimum 2 gole w tym meczu, 300 zł na 1410. Dalej mamy, no tak, mamy przedziały goli od Adriana. Słuchajcie, u Adriana jest ciekawa sytuacja. 5 razy typował, trafił tylko raz. W debiucie. Potem były 4 wtopy. Oczywiście ten debiut był fajny, dlatego tu jeszcze kupony są od Adriana, bo to było 3,5 koła na 16 tysięcy. Potem 4 wtopy. Zostało 2000 zł profitu z tego jednego trafionego kuponu. 2000 zł dzisiaj idą na przedziały goli. 42 tysiące, prawie 43 tysiące może z tego wrócić. Od razu ja wam mówię, wy to wiecie, ale jeżeli ktoś będzie wiedział, przedziały goli są cholernie trudnym rynkiem do trafienia, jeżeli dajesz sobie kilka typów na kupon, a jeżeli masz 5 typów na kupon, to to się robi turbo trudne. Mamy tutaj spotkanie Kairatu Almaty Klub Bruż. Mamy spotkanie Tottenhamu Borussii Dortmund, Sportingu z Paris Saint-Germain, Interu z Arsenalem i Kopenhagi, proszę ciebie, z Napoli. W każdym z tych meczów, które wymieniłem, jeżeli ktoś by nie wiedział, o co chodzi w tym rynku. W pierwszej połowie musi być minimum jeden gol, maksymalnie 3 gole. W drugiej połowie musi być minimum jeden gol, maksymalnie 3 gole, więc w tych 5 meczach przede wszystkim muszą być minimum 2 gole, z założeniem, że będą po jednym golu strzelali w pierwszej i w drugiej połowie. Maksymalnie może być tych goli 6, nie? No bo tak by to wychodziło. I to nie jest łatwy rynek. Kursy są zachęcające, ale rynek nie jest łatwy, bo trzeba się wstrzelić, nie? Musisz mieć dużo farta. Już często to jest grane u nas na YouTubie i często jest tak, że pierwsza połowa 0-0 i już masz po kuponie, nie? Bo nie ma w ogóle goli w pierwszej połowie, a musi być minimum 1, maksymalnie 3. No na pewno te przedziały są ciekawe do śledzenia, bo tak jak mówię, kursy są sympatyczne. Tylko trudno jest to trafić. Będę śledził ten kupon, no bo takie 40 koła profitu z 2000 to by było naprawdę coś wielkiego. 3 kupony przed nami, zanim przejdę dalej. To jeszcze jedno zaproszenie, słuchajcie, na nasze wyzwanie. Przecież od 50 zł do tysiaka gramy z Andrzejem. Z 50 zł staramy się zrobić kafla. Było kilka trafionych kuponów, to nie jest tak, że wszystko w bombę idzie, ale trudno jest tego tysiaka zamknąć, no bo to trzeba 3-4 kupony z rzędu zagrać. Jeżeli ktoś chciałby sobie to śledzić, ja serdecznie zapraszam. Można to śledzić na naszym drugim kanale, Strefa Typerów. Link do tego kanału i codziennie tam jest film. W opisie pod filmem zostawiam. Serdecznie zapraszam do sprawdzenia. Teraz lecę do kuponu od Dawida.
Dwie próby były, jeden kupon trafiony, tysiak profitu z 6 listopada, dzisiaj 500 zł na 1280. Over 2,5 goli w meczu Olympiakosu i Bayeru Leverkusen. Ty no, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, to to są giga overowe ekipy. Średnia goli w meczach Olympiakosu 3,16. 3,66 jeżeli chodzi o Bayer Leverkusen w Lidze Mistrzów. I mamy dorzucone rzuty rożne w bardzo ciekawym meczu na dzisiaj pomiędzy Interem i Arsenalem. Jeżeli chodzi o 5 ostatnich meczów Interu, no nie za ciekawie te rożne wyglądają. 7, 15, 5, 4, 8. Tylko jeden z 5 ostatnich meczów Interu z linią 8,5 na overa. Jeżeli chodzi o Arsenal, o wiele lepiej. 13, 15, 14, 3, 12. 4 na 5 ostatnich meczów z overem. Coś takiego mamy na 1280 zł. Przedostatnia propozycja od Kuby, również 1 na 2 z 9 listopada, tym razem 500 zł profitu zostało. No dzisiaj 250 zł na 1050. Mamy zwycięstwo Manchesteru City. Manchesteru City, który ostatnio dostał na trąbę od Manchesteru United oczywiście. No wiadomo, grają z Bodo, które, tak jak mówiłem, ma przerwę zimową. Nie wiemy, w jakiej Bodo będzie dyspozycji. To, że wygrali dwa mecze towarzyskie z Groningen i z DVTK chyba węgierskim, to pewnie niewiele znaczy. Czyścioch na Manchester City. Do tego over 2,5 goli w meczu Tottenhamu i Borussii Dortmund. Też bardzo ciekawe spotkanie, nie? Liga Mistrzów tutaj w przypadku obu tych ekip mega overowa. Jeżeli chodzi o mecze Tottenhamu rozgrywane w Lidze Mistrzów, to jest 3,33 gola na spotkanie. Najbardziej overowa jest chyba Borussia w ogóle ze wszystkich zespołów w tej fazie ligowej. To jest średnio 5,33 gola na mecz. Słuchajcie, oni w 6 meczach Ligi Mistrzów strzelili 19 goli, 19 goli, stracili 13, nie? Więc to wygląda naprawdę wybitnie. I mamy jeszcze rzuty rożne Monaco na wyjeździe z Realem Madryt. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Monaco, 4, 1, 7, 5 i 7 rogali nabijanych, więc generalnie do tych rzutów rożnych drużynowych nie ma co się przypierdalać, jeżeli chodzi o Monaco. Tutaj 250 zł na 1050 i ostatnia propozycja jest od Michała, również 1 na 2 z 13 listopada, tym razem 700 zł profitu zostało, mielimy całe 700 zł na 1495. No mamy gol Bodo i rzuty rożne Bodo. To jest taki typ na czutkę ładowany, no bo te mecze towarzyskie nie mogą być wyznacznikiem, nie? To jest to, że nie wiemy, w jakiej dyspozycji teraz Bodo będzie w tych meczach o stawkę. No ale okej. Liczę na to, że czutka typerska będzie tutaj po stronie typera. Minimum jeden gol Bodo z Manchesterem City, rzuty rożne drużynowe nabite przez Bodo i do tego mamy Paris Saint-Germain z podpórą i overem 1,5 gola na wyjeździe ze Sportingiem. No Paris Saint-Germain w mojej opinii też jest faworytem. Widzę, że kursowo tutaj też raczej bukmacherzy twierdzą, że Paris Saint-Germain faworytem jest. No oni są po tym meczu ligowym z Lille, gdzie bez problemu z Lille wygrali 3-0 na własnym terenie. To było chyba w piątek spotkanie rozgrywane, więc no tutaj też twierdzę, że Paris Saint-Germain faworytem jest, a mamy jeszcze do tego podpóreczkę, overa 1,5 gola dorzuconego i 1500 zł prawie może wrócić. Kupony obgadane, przypominam, jeden gol daje dzisiaj 247 zł. Co więcej, Jeden gol grany za 2 zł, bo w STS-ie trzeba zagrać jeden z takich dwóch kuponów, które teraz widzisz. I jest to opcja dostępna dzisiaj dla każdej osoby, która założy sobie konto w STS-ie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta trzeba zaakceptować zgody marketingowe, rozpocząć sobie proces weryfikacji konta gracza i wpłacić minimum 50 zł. Te czynności zapisują Cię do promocji na dzisiaj na spotkanie Inter Arsenal. Z 50 zł musisz zagrać po prostu jeden z tych dwóch kuponów. Twój pierwszy kupon będzie brany pod uwagę w promocji i to musi być kupon na gola Interu, czyli zakład na to, że pierwsza drużyna strzeli gola, albo kupon na gola Arsenalu, czyli zakład na to, że druga drużyna strzeli gola. Jeden z tych dwóch kuponów to musi być twój pierwszy kupon grany na STS-ie. Wybierz sobie po prostu drużynę, która twoim zdaniem gola na pewno strzeli, nie? Za 2 złote dajesz, pozostała kasa do dyspozycji, możesz pograć co chcesz i tyle w tej promocji. 2 złote ryzykujesz stricte na promocję powitalną. Jeżeli wybrana przez ciebie drużyna gola strzeli, 247 zł w bonusie dostajesz w przeciągu 48 godzin. Jeżeli ktoś by chciał sobie skorzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, jest tam link do STS-a. Za oglądanie do samego końca dziękuję pięknie, pozdro, siema, elo, no i nara!